Dzisiaj w Krakowie odbył się happening Zaczytanych Ławek. W Galerii Kazimierz nasi wolontariusze przeprowadzili zajęcia bajkoedukacyjne i osoby dorosłe uczyliśmy, czym jest bajkoterapia i jak przeprowadzać takie warsztaty u siebie w domu. Dodatkowo nasi partnerzy oraz nasz ambasador Connie z Muppet Show przeprowadził specjalne zajęcia i wystąpienie na scenie głównej.
Ogromnie się cieszę, że Alior Bank uczestniczy w działaniach, które realizujemy razem ze Fundacją Zaczytani. Nasi wolontariusze prowadzą zajęcia z bajkoterapii, angażują się w wielką zbiórkę książek oraz uczestniczą w takich eventach jak ten, który dzisiaj realizujemy w Krakowie w Galerii Kazimierz.
Dzisiaj w Galerii Kazimierz wspólnie z Zaczytani kropka org e, przygotowaliśmy wydarzenie czytelnicze, bajkoterapię, zabawy plastyczne dla dzieci i dorosłych. Przypominamy i serdecznie zapraszamy do wielkiej zbiórki książek, która odbywa się do dnia dwudziestego szóstego maja.
Zachęcam wszystkich do wzięcia udziału w kolejnych eventach, które będą w Gdańsku i w Warszawie.
Oddaj książkę, stwórz bibliotekę, zainspiruj innych.